Hej, witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Łowcy Skarbów. Z tej strony Norbi i coś, czym jarają się ostatnio coraz większa ilość osób, czyli OI Experimental, piątotierowy chatek japoński. I powiem szczerze, jaranie się takim brzydactwem, takim kartonowym pudełeczkiem, to jest chyba nie w moim stylu. Zobaczymy jednak, co to kartonowe pudełeczko potrafi. Oczywiście, jak widać, dodatkowe wieżyczki, gdzie mamy jakieś karabiny, dodatkowe jakieś małe działka, to jak na chwilę obecną i pewnie w przyszłości nie będzie w ogóle ruszane, a to byłoby ciekawe, jeżeli moglibyśmy jeszcze ostrzeliwać przeciwników dodatkowo jeszcze z takiej małej, małej lufeczki. Ciekawy jestem, jakby to było rozwiązane, czy byłoby jakieś szybkie przełączanie się pomiędzy lufkami, czy automatycznie jakieś sterowanie. Dobrze, zobaczymy teraz, co my tutaj mamy. Mapa to oczywiście piaszczysta rzeka, bitwa w trybie spotkaniowym, bez żadnych tutawianek i co jest ciekawe, wyrzut na szóstki, czyli nie jest wcale tak łatwo, ze względu na to, że ten pojazd, pomimo tego, że niby powinien mieć jakiś tam pancerz, to podobno, z tego co ja tutaj wiem, na swoim tierze jeszcze daje radę, natomiast na szóstkach nie jest już takie to łatwe. No już widzę, że kapują nam za wzięcie bazy Su-100, który nie będzie miał żadnych, ani problemów, ani skrupułów, żeby przebijać kolegę. Ale jak widać, wyjazd, trzeci już strzał w Su-100 i trzeci raz nie prabił. Dobra, zobaczymy teraz, może się wreszcie uda. Teraz trzeba konkretnie trochę przymierzyć. Piękny 330 na jeden strzał. No to już to Su-100 jest, prawdę powiedziawszy, na hita. Działo, które tutaj kolega ma zamontowane, tak jest dokładnie wykończone. Dwa strzały i wystarczyło. Działo, które ma tutaj kolega zamontowane, to jest 10-centymetrowe działko, które ma obrażenia na poziomie 300. I dodatkowo jeszcze penetrację 130, na pocisku premium 150 i na pocisku HE mamy tylko penetrację 53, ale za to 360 obrażeń. Jeżeli będzie go wyrzuci na jakieś trójeczki, to takie 360 obrażeń to rzeczywiście czasem potrafi nieźle namieszać. Jest kawusiek 1. Pięknie. Nawet powiem szczerze, że jestem zdziwiony, bo działo nie dysponuje jakąś rewelacyjną celnością 0,41, a jednak mimo wszystko KW1 i to nie dość, że przebity, to jeszcze dodatkowo trafiony, gdzie naprawdę wystawało go niewiele. Oczywiście można próbować bić po wieży, ale to jest tak, że może się to nie udać. 2 do 4, tam w dalszym ciągu kapują.
A kolega, mając 429 HP, jedzie sobie w tym momencie okrążyć takiegoż samego OI Experimentala, który sobie tutaj dzielnie poczynia. Jest 549. I te 3-4, który się teraz lampi na kolegę. 350. Ładne losowanie. Naprawdę nieźle tutaj polosowało, dlatego też i temu OI nie zostało dużo, chociaż w tym momencie mniej więcej jeden i drugi jest prawdopodobnie już na hita. Tamtemu, jeżeli wylosuje dobrze, no to kolega, zapomniałem, przepraszam bardzo, powiedzieć, kto jest jakby głównym bohaterem dzisiejszego odcinka. Pięknie, 195 i Celik 325 już poszedł do garażu. Bohaterem dzisiejszego odcinka jest Danio5542 z klanu Carbo i przeciwko sobie ma T34, która chyba go troszeczkę ignoruje. Nie, nie, teraz się dopiero odwróciła. 300 prawie HP, 299 i w tym momencie koledze zostało już niewiele życia. 6 do 5. Z uporem maniaka, jak nikt nie dokreślam, kapują bazę. 307. Zadziwia mnie ta celność. To rzeczywiście jest naprawdę nieźle, jeśli chodzi o celność tego działa. 5 fragów, znaczy 5, 3 fragi już na chwilę obecną, ale w dalszym ciągu przegrywa drużyna Dania. No teraz jest 9 do 9, ale zobaczymy, jak dalej to się potoczy. KW85 tutaj sobie podjechał, Churchill 1, Chaffee i jeszcze T150, które kapują bazę. No i trzeba teraz chyba jednak ruszyć się w kierunku tej bazy, żeby coś tam próbować zbić, coś tam próbować brać i zbijać. Kolega mniej więcej wie mnie, co tutaj zrobić. Już się... Dobra. Jest 303, pierwszy strzał w Churchilla. No niestety Churchill nie będzie jeszcze na hita, ale cóż, trzeba spróbować. Powiem szczerze, że ja bym się też już trochę irytował na ten team. Jak widać, w piękny sposób padają. Trochę dziwne jest tutaj, że te Hellcat i Cheeto pojechali sobie w tamtą stronę i tam już nic nie będzie. Nie będzie możliwości zbijania, zniszczenia jakiejś artylerii, a oni dalej tam pojechali, więc jest to dosyć ciekawe. 3 fragi, 9 do 12, KW85, który nie wiem, co tutaj robi. Leopard skwitował tylko, że koledzy są idiotami, bo zamiast pewnie wyjechać i coś próbować zrobić, no to oni stoją. KW85 ładnie wykończył Chaffiego i nie jest to już taka beznadziejna sytuacja, ponieważ tylko jak z tego co widać, to Churchill 1 kapuje bazę. T150 gdzieś tam był z daleka, ale mam jeszcze PZ4H, który też tam powinien coś zrobić.
Dostał jednego strzała, dostał drugiego strzała i w tym momencie PZ4H ani nie podświetlił, ani nic nie zrobił. No cóż zrobić. M4, E3, E2, 300, za ponad 300 dostał jeszcze dodatkowo z podpałą i w tym momencie tak jest. Bardzo ładnie na jeden, bez mała, na jeden praktycznie strzał wziął i wyparował. Dobra, jest piękny przestrzał, 171, Cito wykończone 12 do 13. W dalszym ciągu koledzy przegrywają, ale cóż, no jak na razie już się to troszeczkę wyrównało. KW-85 powinien w tym momencie huknąć pełną mocą w tego Churchilla 1 i już byłoby dużo łatwiej, ale on tutaj się jakoś nie kwapi do tego. Ma full HP, Super Brox i spokojnie by sobie tutaj poradził z jednym, a potem tylko czekał, mniej więcej podświecał tego T150 dla kolegi Danio i byłoby jakoś to tak łatwiej do zrobienia, a tak to cóż, stoi środka. Jest jeszcze Hellcacik, super! Przejdzie, powinno trafić, no niestety, tym razem działo się nie spisało, gdzieś ten pocisk został na murku. Ła, KW-85 obrywa. No, tym się go nie udało pokonać. Te 130 penetracji to już jest troszkę za mało. Kolega się tak ładnie czai i nie wyjeżdża za bardzo, ze względu na to, że no nie ma najmniejszego sensu. Wyjedzie i zginie, więc lepiej sobie tutaj właśnie w ten sposób obijać przeciwników z daleka. Jest szósty frag, już jest specjalista, ale niestety KW-85 obrywa od Churchilla 1 prawdopodobnie. Chociaż chyba, że możliwe jest to, że T150 będzie miał jakąś stokową lufkę i dlatego też ten nasz KW-85 tak jest. W tym momencie T150 wykańcza nam KW-85, który nie na wiele tutaj nawojował, chociaż zrobił 3 fragi, więc też nie było tak najgorzej. No i 13 do 14, 6 fragów kolegi Danio, 184 HP, czyli obojętnie, nie no, jeden strzał od Churchilla 1 wytrzyma to z pewnością. You can't get me. Tak, nie złapiecie mnie. No, wiecie co, ja powiem tak, że jeżeli jest taka sytuacja, jak w tym przypadku, to już ja nie lubię czegoś takiego jak kapowanie bazy. Być może ci przeciwnicy są mniej trochę doświadczeni. Jest pięknie 295, T150, ale mimo wszystko jeszcze dwa strzały potrzebne są, żeby go wykończyć.
Tak jest, tak jak mówiłem, T-150 ma stokową lufkę, ponieważ zadaje po jakieś 140-150 obrażeń. Pancerz wieży tego super, hiper pojazdu jest tak samo symboliczny jak pancerz dolny, więc no nie można tutaj za bardzo poszaleć. Jest Churchill 1, wycofanie się. Trzeba jakoś spróbować obniżyć lufę, pomimo tego, że ten pojazd ma 10 stopni opuszczania lufy, ale jednak mimo wszystko czasem zabraknie odrobinę i jest problem. Jest Churchillek 1. 289, ładnie, 108 HP jeszcze zostało Churchillkowi 1, ale najważniejsze jest to, że został on w tym momencie, no niestety, kolega został zniszczony. Nie powiedziałem tego, że ta bitwa może się zakończyć w ten sposób, ponieważ stwierdziłem, że będzie dla Was niespodzianka. Nie zawsze pokazuję, albo inaczej mówiąc, bardzo rzadko pokazuję bitwy, które są zakończone porażką. Mimo wszystko zobaczycie, dlaczego ta tutaj właśnie została przedstawiona. MK, dodatkowo jeszcze obrońca, duży kaliber i specjalista, tylko tyle, jeśli chodzi o ten pojazd. Mimo wszystko 4279 damage'u, 6 fragów i exp rewelacyjny 1911 bez żadnego bonusu, więc to naprawdę jest świetny exp. Dodatkowo jeszcze, jak widzicie tutaj kupa beretek, także naprawdę nieźle to wyszło. Jeśli chodzi o damage w drużynie przeciwnej, najlepszy to jest na Cromwellu i Hellcat i to jest 150 właśnie, bo jest pokazane, kto kolegę zniszczył, bo już na samym końcu nie było to widoczne, ale mimo wszystko damage naprawdę jak na piąty tier świetny. Owszem, można powiedzieć, że ten pojazd bije po 300 i no, nie potrzebuje kto wie ile strzałów, ale mimo wszystko duże, miękkie, wolne, nie, przepraszam, wolne to nie jest, bo naprawdę prędkość maksymalna 40 na godzinę to jak na HTK to jest naprawdę rewelacyjne, czyli można powiedzieć, że nawet mobilny. 25 strzałów, w sumie z tego wszystkiego spenetrowało 15, co daje nam właśnie 4279, 100% obrony bazy, oczywiście pewnie było tego więcej, ale tylko tyle pokazuję. Bitwa trwała 9 minut i zobaczcie zarobek, 70 tysięcy brutto, co daje nam po odliczeniu wszelkiego rodzaju bonusów i tak dalej, strzałów, 39 tysięcy na 300, dodatkowo jeszcze, tak jak powiedziałem, 1866 expa z jeszcze jakimś bonusem. Naprawdę wyszło to nieźle.
Powiem szczerze, ten pojazd oprócz swojej takiej pewnej brzydoty, którą się charakteryzuje, to jednak ta mocna lufa, która naprawdę potrafi w tym momencie zamieszać, chociaż mamy tutaj jeszcze jedną lufę, mamy takiego krótkiego obrzynka 12-centymetrowego i tam jest przy tym samym czasie przeładowania, przy odrobinę słabszej celności i takim samym czasie celowania bije to po 360, ale jest to mniej więcej lufa porównywalna z trollem na KW1 i powiem szczerze, chyba ta lufa, którą kolega jechał, ta 10 cm, chyba sprawdza się odrobinę lepiej, także chyba to jest lepsze rozwiązanie. Tak jak powiedziałem, można w razie W zastosować zwykłego HEK i też przywalić jakiś taki bardziej miękki pojazd naprawdę z bardzo dużą siłą i nie przejmować się tym, czy będziemy musieli dłużej celować, czy nam się uda za jednym razem strzelić za 360, a za następnym razem za niestety jakieś tylko śladowe ilości tego damage'u zadajemy przeciwnikom. Także pojazd ciekawy, pojazd naprawdę, który w tym momencie może zagrozić takiej hegemonii KW1 na tych piątych tierach, bo KW1 oczywiście była tutaj niekwestionowanym liderem, jeśli chodzi o heavy tanki. Natomiast jeśli chodzi o teraz, jest właśnie przez to, że to takie działo mocno bijące i szybko bijące, może zagrozić odrobinę pozycji temu naszemu jakby dotychczasowemu liderowi. Mam nadzieję, że bitwa Wam się podobała, że to, że była to porażka, nie przeszkadza Wam, ale naprawdę damage naprawdę świetny i postawa kolegi naprawdę przyzwoita. Dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.